Witamy, dzień dobry, 8 lutego, tak, 2025, oczywiście zaczynamy film. Dawno nas nie było, ale powoli, powoli wracamy. <laughs> Tak, co u nas? Jakoś tak leci w miarę, ale o tym może później, dokładnie te takie mniej przyjemne rzeczy. Na początek powiem, że Max ma ostatni egzamin przed sobą, także cieszymy się bardzo, bo zalicza wszystko, więc, to znaczy wyników jeszcze nie ma, ale jeździ <laughs> egzaminy, także zobaczymy. Alex wkrótce zaczyna ferie zimowe. Tak, chociaż tutaj u nas zimy nie widać, śniegu nie ma, ale jest zimno, nie jest za ciepło. Tak, a jutro to będzie taki odcinek z 2 dni, dzisiaj i jutro, taki weekendowy, więc zobaczycie go zapewne w niedzielę, więc życzymy wszystkim udanej niedzieli. Tak, i jutro jedziemy kupić pewną rzecz, tytuł pewnie już wskazuje, co to takiego będzie. A dla zainteresowanych, jakim jesteśmy samochodem, Volkswagenem Golfem 8. Tak, fajny samochodzik, już nim jeździliśmy, także już go znacie. Chcieliśmy jeszcze pozdrowić rodzinę państwa Fludrów.
Pozdrawiamy.
Tak, serdecznie Was pozdrawiamy. Miło, że jesteście z nami, że nas oglądacie. Dziękujemy. <laughs> No i cieszymy się, nie?
No, oczywiście.
Fajnie, fajnie, jak tak widzowie piszą, że są naszymi fanami. Bardzo nam miło.
Tak.
Rodzinka 4+1.
Ozdób wielkanocnych już bardzo, bardzo dużo jest. Ale co nam się spodobało? <laughs> Ten wielki złoty zając. Mega jest. Ale nie, nie kupimy takiego dużego. Ale to jestem w szoku, zobaczcie. Co te zające pokazują. Wkrótce Max ma urodzinki, więc kupujemy mu tutaj takie karteczki, talerzyki, papier i cyferki na tort. Oczywiście torta upiekę. I tak wyszukujemy jeszcze, co tu ciekawego jest, jak można by było udekorować. I proszę Państwa, żeby towar się nie marnował, no to teraz wymyślono krasnale w kolorze żółtym i różowym na Wielkanoc. Coś nowego. I tak wychodzimy ze sklepu, dokładnie z NKD. Idziemy do samochodu. I oczywiście ciuchy nakupiliśmy. <laughs> Sporo tego, głównie chłopakom. Jeszcze zajrzymy do Rossmanna. Może coś się trafi. I trafiło się co nieco, ale wszystkiego nie mogę pokazać, bo Max wkrótce ma urodziny, więc <laughs> wiecie. Ale mam taki krem, nowość, bardzo mnie ciekawi. Przetestuję do cery dojrzałej. Tak, tak, tak.
Dla każdego rodzaju praktycznie cery. Zobaczymy. Jestem mega ciekawa. Co to będzie za cudo. Z Rossmanna jeszcze szybko do Lidla. Chciałam pokazać, że są nowe Monte o smaku orzeszków laskowych, także skosztujemy, sprawdzimy, czy smaczne. A tak w ogóle to dzisiaj jedliśmy po raz pierwszy lody o smaku czekolady dubajskiej. <laughs> Teraz szał jest na tą czekoladę. Nawet widzieliśmy w Tedim w cenie 4 euro. I powiem szczerze, żadna rewelacja. Niestety plany się nam zmieniły, nie byliśmy wczoraj tam, gdzie mieliśmy pojechać za łóżkiem, to co mówiłam. Mieliśmy wam wyjaśnić co i jak. Ponieważ Nuka nam się pochorowała i jedziemy w tym momencie do weterynarza. No nie wiadomo co jej jest, nie je, nie pije. Przyjechaliśmy do weterynarza, książeczka zdrowia jest, tak. Nuka nam się pochorowała. Miejmy nadzieję, że będzie w porządku. Jest z nami Max. Dobrze, że udało się umówić wizytę telefonicznie. Na szczęście nie musieliśmy długo czekać w poczekalni. Nuka była trochę zestresowana, ale zachowywała się grzecznie i spokojnie poddała się badaniu. Weterynarz przeprowadził szczegółową diagnozę i stwierdził zaburzenia w funkcjonowaniu jelit. I jest to prawdopodobnie jakaś infekcja bakteryjna. No i tak, ogarnięte. Dostała zastrzyk, dostała leki. Zobaczymy. Byliśmy już z nią raz u weterynarza, teraz jest kolejna wizyta. No cóż, nasza Nukusia to członek rodziny, trzeba dbać o nią. Weterynarz zalecił lek w formie praktycznej pasty zawierający prebiotyki i probiotyki. Krótko mówiąc, wspomaga on rozwój dobrych bakterii w jelitach. Przygotowałam dla niej karmę z jajkiem i marchewką, którą wymieszam z pastą. Po zastrzyku zauważyłam, że Nuka odzyskuje apetyt. Jesteśmy jeszcze w Rossmannie i Max wypatrzył tutaj pokemonowy boks za 50 euro. Już jest w raju. <laughs> I zakupy zrobione.
No,
Zadowolony jesteś?
Tak, super, bardzo zadowolony.
Część prezentu urodzinowego. Upakujemy się, bo mi leci. Zapach do domu, do toalety.
Szczotka do zębów.
Papier toaletowy, kolorowy. Otłuszczacz kupiliśmy. Czekaj, to jest ten?
Tak.
Popatrzcie. Piotrek trzyma, nie da mi pokazać. Ostatnio w Polsce kupiliśmy taki mega już. I naprawdę byliśmy zadowoleni, ale nie pamiętam jakiej firmy. Spakowani.
O, tu jeszcze by nie latało.
Jeszcze do Lidla musimy.
W Lidlu już nie nagrywałam, musiałam kupić składniki na tort i teraz właśnie go przygotowywuję. Za chwilę świętujemy 22 urodziny Maxa.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz,
jeszcze raz, Nuka uciekła.
Żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
Maksymilian! Niech żyje nam!
Brawo! Ale szampan czerwony.
No to zdrowia, pomyślności.
Aleksa, Aleks, chodź trochę. Kat, bo tak jesteśmy wszyscy.
Także 100 lat, Maksymilian.
100 lat.
100 lat. 100 lat.
Twoje zdrowie.
Ciekawe co to?
No ciekawe.
Nie domyślę się. Jakiś box? Zgadujemy co to?
Zgaduj!
Puzzle takie duże.
Puzzle.
O! Czadersko.
Pikachu, karty! Wow!
Znowu będzie odcinek ło.
Wow!
No tak specjalnie widzę.
Wymarzone. Drogi bracie, Z Mega X.
Ale fajnie.
Ale czad. O.
O!
Pokémon Lost Origin. O, teraz opening. Energia. Śpikanta. I Kolemo.
Wow.
<laughs> Trener. Piotr. Der Wächter der Familie.
Ale czad.
Rewelacja!
Ale wypas.
Spieler in Phase 2 Pokémon direkt aus der Hand.
Może zapalimy? No pięknie.
Full art to jest.
Wow.
No widzę.
Full art.
Wow, ale czad.
Trener Piotr.
Ale się mi trafiła.
No, takiej karty to nigdzie nie znajdziesz.
Ale pociągnąłeś.
Nie spieszyłem się.
Wow.
Co to masz?
Delfinator Box. Będzie opening.
Wow.
Tak?
Wow.
Tak.
To się będzie działo.
Wypas. Kochany Maksymilianie.
Buty!
Wow.
O.
Taki. Charizard.
Mhm.
I... Wow! Gewalt in der Zeit.
Mhm.
Top Trainer Box i... Karmesin Purpur chyba Base Set Top Trainer Box. Ło! Poważnie.
Poważnie?
No. A butów nie ma.
Nie ma butów!
Ale prank.
Taki zestawik.
To smacznego.
Smacznego, dziękuję.
Dzięki.
Dzięki.
Ciekawe.
Dzięki.
O,
Lubię.
To.
To jest tort. Już się nie mogłem doczekać na torta. Dobra.
Długo nie jedli już.
Mam.
No tak, od września.
Ale otworzyłem lodówkę, jak mi pokazała, to ja byłem w szoku.
To chyba najdłuższa przerwa od urodzin Aleksa do urodzin Maxa. Tak.
Mm. Później ty masz, ja mam i Aleks.
No. Coś fajnego.
My od razu. Ja mogę wziąć.
Od razu full art.
Wypas.
To już dwa dzisiaj.
Wiem. W szoku jestem, dwa full arty trafiłem.
No. <laughs> Trener Piotr był.
Mi się podoba takie.
No i od razu zaszły.
Może następnym razem będzie trener Izabela.
Może. Kto wie?
Cała kolekcja, wiesz, to limitowana. Jedna na milion, na nieskończoność.
No tak. Ja bym tego trenera Piotra do PSA wysłał.
No.
<laughs> To by się zdziwili.
Chyba tak.
Bo tak dzisiaj urodzinowo, nie? <laughs> Też! A już. Bo tak dzisiaj urodzinowo, to będzie urodzinowo tak jeszcze do końca. Musicie zagrać, kto wybiera.
Wow. Max urodzinowa, co może wybierać?
Tak?
Dobra.
Dobra, no to mów.
A. To z lewej.
Z prawa czy...
Wow!
Wow.
Ale wypas.
Też zrobiłam tak samo jak tato. <laughs> Zamiast równocześnie. Przejdę. Także, żeby było wesele jeszcze. A też się ucieszy, no.
To razem będziemy otwierać.
To jeszcze możecie otworzyć. Uwaga.
Wow!
Co to?
Hydrapfel full art.
Wow.
Ale wypas. I...
I...
Wiem, wiem, jaramy się Pokemonami, ale zobaczcie, co się ostatnio działo w Stanach.
Wiedziałem.
Jaki tam jest szał na karty pokemonowe.
Ludzie walczyli o nie, całe pudełka, kartony wynosili. Niesamowite, naprawdę. To nieźle, no to widzisz,
No tak.
Na maksa urodzinach strawberry.
trafiłeś. No.
Wow. Dobrze wybrałem.
No, dobrze wybrałeś.
Dobrze wybrałeś, dobrze.
To żeby brat też coś miał.
Oszczędzi się na prezenty.
Tak. Od razu buzia się cieszy. <laughs>
<laughs>
Alex znowu.
To Alex miał dwa hity.
Jalapeno, EX.
Wow. <laughs> Nieźle. Tak montuję film i zorientowałam się, że nie wyjaśniliśmy jeszcze, dla kogo musimy kupić łóżko rehabilitacyjne. A więc styczeń był dla nas bardzo trudnym miesiącem. Wydarzyło się naprawdę wiele. Obiecuję jednak, że wrócimy do tego tematu po walentynkach i na pewno nagramy vloga z samego zakupu.
Ciąży sprzedaliśmy samochód. Pamiętasz? I sam koniec ja z takim wielkim brzuchem, zima była, zimno, nie?
A teraz celebrujemy urodziny naszego Maksymiliana, więc do zobaczenia już w walentynki.
I chodziliśmy nad wodę. Pamiętam, z towarową, jeszcze z Luksusem. Ja w takim kubeczku czarnym.
Buziaki dla Was!
I
Idziemy na spacerek, tak? No. Mordka brudna po lekarstwie, tak. Kochana dziewczynka. Ruszamy na spacerek.